Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Bartłomiej Obajtek, dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Gdańsku.
Jak postrzega pan dyrektor Nadleśnictwo Kaliska na tle województwa pomorskiego? Jubilat pewnie zasługuje na słowo szczególne.
Pewnie. No, moim zdaniem po pierwsze jesteśmy w miejscu, które jest wizytówką, najstarszy ogród botaniczny w Polsce, e, zrzeszony w ogrody botaniczne, ale mamy jeszcze jeden, będziemy mieć ogród botaniczny, w sumie mamy, ale otwieramy go we wrześniu. Także pod tym kątem rozwijamy się. Kwestie związane jakby z tą naszą misją, czyli jakby popularyzowaniem gospodarki leśnej, ale i tak samo takiej zrównoważonej, bo przecież pięćdziesiąt lat to jest tylko jakby tutaj czas administracyjny samego nadleśnictwa, ale no lasy państwowe w, nas-, w następnym roku już zaczęły jubileusz stulecia, no to, no to już mamy sto lat jako instytucja, natomiast wszystko tu się odbywa na podstawach naukowych od trzystu lat, więc leśnicy wiedzą, co robić i robimy to dobrze, profesjonalnie, na sprawdzonych metodach, ale i tak samo w, sprzedając drewno, czyli najlepszy pod względem przydatności dla człowieka produkt, wiążący dwutlenek węgla i pochłaniający tlen, możemy, możemy dać społeczeństwu coś, co zastąpi inne produkty, no oczywiście dużo bardziej szkodliwe dla środowiska i dla człowieka. Także rola leśnika wcale nie ustaje. trzydzieści tysięcy zastosowań, produktów i przykład pogodzenia gospodarki wielofunkcyjnej, jaką mamy, jaki ma miejsce w sumie od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego, a tutaj od pięćdziesięciu lat, potwierdza, że nam się to udaje. Czyli tak, mamy zróżnicowane składy gatunkowe, dbamy o to, żeby drzewostany sosnowe nie sypały się nam, czyli mamy oczywiście instytuty, które nam badają i prognozują zagrożenia. Mamy cały zespół ludzi i to naprawdę w świetnych pod kątem swojej działalności, zabezpieczające i pulę genową tego, co, co, co w lesie rośnie, ale i właśnie dbamy o przebudowę pod względem klimatycznym do tego, co będzie dopiero za następne dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto lat. Czyli nie dostawimy społeczeństwa z problemem, nie dostawimy z pożarami, nie dostawimy z rozpadającymi się drzewostanami. I to też jest gwarancja tego, oczywiście my to robimy w długiej perspektywie i czasami jesteśmy pomawiani za jakieś fragmentaryczne elementy wycinki, ale leśnik nie wycina temu, że ma taki pomysł i rano wstanie, tylko temu, że minister środowiska zatwierdza plan urządzania i leśnik w przeciągu dziesięciu lat musi wykonać ten plan, a plan jest na podstawach, tak jak podkreślałem, środowiskowych, poparty wieloma badaniami, bardzo dużo pieniędzy kosztuje.
I wiemy dokładnie, co robimy, czyli mamy cel, mamy na to pieniądze, które zarabiamy, dzielimy się ze społeczeństwem, bo oczywista sprawa jest, że sprzedajemy produkt, czyli drewno, ale płacimy ogromne podatki. Ogólnie w całym bilansie finansowym lasów, bo to też trzeba powiedzieć i uświadomić, to nie tylko jest jakby sprzedaż tego drewna, ale też ogromny rynek, którym dajemy to drewno, czyli przemysł. To jest, szacuje się, że około no, kilkanaście tysięcy firm działających na naszym rynku po pierwsze sprzedaje, eksportuje. No, same P K B naszej gospodarki to jest około czterdzieści pięć miliardów na, na gospodarce drzewnej. Bardzo zróżnicowany przemysł, ale o bardzo mocnych filarach, nie tylko z polskim kapitałem zagranicznym, ale też naszym, naszą osią jest też oczywiście eksport, ale i popyt wewnętrzny, nie naszych produktów pod kątem drewna, bo, bo drewno nie wyjeżdża, tak jak jesteśmy po, tutaj pomawiani przez wiele osób do Chin, bo to jest oczywiście kłamstwo. Lasy państwowe nie sprzedają nic Chińczykom, natomiast drewno, które wypływa, to jest drewno czeskie, no bo Czesi nie mają dostępu do morza, natomiast no tutaj się leśnikom dostaje. Ale to, to socjotechnika, która, którą łatwo obalić, bo wystarczy zobaczyć na statystyki przeładunków i skąd to drewno jest i, i, i tyle. Natomiast y, y, drewno jest takim produktem, który nie stanie się, jakby nie przestanie mieć swojej mody. Drewno to nie jest produkt, który przestanie mieć znaczenie, bo to trzydzieści tysięcy zastosowań to, to są kompozyty, to jest chemia, nawet dodawana do spożywki. To są, to, to, nie mówiąc o materiałach wybuchowych, innych, to jest cała gama produktów, gdzie z drewna można otrzymać dużo, więc drewno nie przeminie, rola leśnika na pewno nie będzie mniejsza, natomiast dużo trzeba nacisku, żeby uczyć społeczeństwo i takie miejsca jak tutaj Wirty, czy Leśny Ogród Botaniczny w, w Gdyni, który będziemy otwierać, będą takimi miejscami i promocji gospodarki leśnej, która jest zrównoważona, bo my nie wycinamy nigdy więcej niż przyrasta i to jest klucz całego naszego sukcesu. Oczywiście wszyscy, dużo osób nam mówi, że moglibyśmy wycinać sześćdziesiąt milionów, a wycinamy czterdzieści milionów i mają rację, moglibyśmy, bo nasi sąsiedzi tyle, tyle wycinają, natomiast my jesteśmy też dla przyrody, dostawiamy dużą część pod kątem między innymi dbania o, o wiele gatunków, które pod względem ilości w polskich lasach jest, jest, jest ogrom i, i te gatunki no, nie ubywa, tylko przybywa. To też świadczy o tym, że żadne siedlisko ani, ani, ani gatunek nie uległ zagładzie, tak jak tam oczywiście niektórzy twierdzą, tylko odwrotnie. Cała bioróżnorodność która staty-, w statystyce jest no, na gruntach rolnych, których jest siedemdziesiąt procent, zmalała prawie do zera, natomiast na gruntach rol-, leśnych, którymi my głównie zarządzamy, no to wzrosła o sto procent, więc to też jest statystyka, którą podpieramy się i, i mówimy prawdę, no bo, no bo tą prawdą trzeba się chwalić. No, osiągi są e, i, i dbajmy o to, żeby, żeby ta przyroda była w dobrych rękach. E, nie dopuśćmy do, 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 do jakichś no, pseudo haseł, które, które szczerze mówiąc nie pokrywają się ani z prawami naukowymi, bo jeżeli ktoś uważa, że możemy dostawić przyrodę samą sobie, no to, no to jest w delikatnym błędzie. W wielu miejscach tak było i doszło do rozpadu. Każdy żywy organizm, a drewno jest martwe, ale, ale drzewo żyje, tak, tkanką zewnętrzną, ma swój czas i ma swój koniec i procesy budowania drewna, pochłaniania też mają miejsce i drzewo pochłania tlen najefektywniej i buduje masę, kiedy jest młode. Tak jak człowiek, który jest młody, najlepiej się rozwija, jest witalny, natomiast z, z wiekiem oczywiście proces rozpadu zaczyna dominować i w drzewostanach no, no, ma to miejsce przy zmianie klimatu, które też jest oczywistą sprawą. Ale tak jak mówię, my mamy ekspertów, my wiemy, co sadzić, kiedy sadzić i jak wyprzedzać procesy rozpadu, dlatego w drzewostanach iglaste zmieniamy na liściaste, ale oczywiście nie da się samych liściastych utrzymać, bo trzeba właśnie im przygotować glebę, muszą to zrobić gatunki iglaste, które są odporniejsze w pewnym stadium i wtedy też podsadzamy i przebudowujemy, ale też trzeba im zrobić miejsca, bo jak nie będzie słońca, nie będzie fotosyntezy, no to drzewo, które będzie dopasowane do zmian klimatu, no umrze z głodu. Więc jeżeli ktoś mówi, że odsłaniając drzewostany po przy przebudowie my robimy krzywdę, no to też no niestety no ciężka nasza rola, no bo ciężko to ludziom fizycznie wytłumaczyć.
Lasy państwowe to wielki element polskiej tożsamości narodowej, ale dzisiaj to, co słyszymy od pana dyrektora, ogromny udział w budżecie państwa. No i na pewno dziś stajemy przed takim co, co jakiś czas momentem boksowania lasów państwowych z różnych stron, aby gdzieś tam z hasłem prywatyzacji, czego absolutnie nie powinniśmy do czego dopuścić.
No, lasy państwowe są największym właścicielem ziemskim w Europie. Jakby tak policzyć powierzchnię, to my mamy połowa, to tak jakby lasy państwowe zarządzały państwem wielkości Republiki Czeskiej. Więc posiadanie takiego majątku przez różnych, różne podmioty, no to jest marzeniem i to ogromnym. Jesteśmy pod względem i ekonomicznym, i przyszłościowym, no rajem ekonomicznym. Ale i oczywiście las to nie tylko surowce, ale i zasoby, które są pod spodem. Są grunty na mierzei kilka tysięcy hektarów, pięć sześć, które kosztują miliardy. Dlatego no, wielu osobom zależy na tym, czy samorządom, żeby pozbądź się, pozbyć się zarządcy, najlepiej, żeby splajtował, dać takie regulacje, no a później upłynnić ogromny kapitał, który no, oczywiście nie bardzo będzie stać Polaków na jego zakup.
tylko inne podmioty. No ale oczywiście samorządy niektóre też widzą w tym szansę rozwojową, bo potrzebują gruntów, potrzebują zapożyczać się pieniądze, potrzebują jakiegoś motora inwestycyjnego, rozwojowego, finansowego, no właśnie dźwigni kredytowej choćby i nawet, więc bardzo dużo podmiotów jest, którym zależy na tym, żebyśmy przestali istnieć, ale nie będzie tak łatwo. Miejmy nadzieję, że że nikt nie odda trzydzieści procent kraju w obce ręce, bo najwięcej na tym nie stracą leśnicy, tylko straci każdy obywatel Polski, a zwłaszcza przyroda, tak? No, jeżeli będzie las fragmentyzowany, przecież w Polsce są też lasy prywatne i one są pod kątem i przyrodniczym, ale i przyrostowym, i gatunkowym, to o połowę mniejsze osiągi niż my osiągamy w lasach państwowych, już nie mówiąc o, o dbaniu o zagrożenie pożarowe, o budowie dróg. Na to wszystko trzeba mieć ogromny kapitał i jeżeli patrzymy na duże potęgi leśne, to one są na glinianych nogach, bo przez sto lat, tak jak my istniejemy, to budowaliśmy drogi leśne i to jest kapitał wielkości stu miliardów. I teraz żadna prywatna osoba w Europie nie zbuduje układu dróg wysokotonażowych, żeby zwalczać pożary, nie zbuduje całej sieci i my jesteśmy w najlepszej, no, najszybciej wykrywamy, najszybciej gasimy i najszybciej możemy tak naprawdę tą przyrodę ratować, ale nie dzieje się to z niczego, tylko dzieje się to po prostu z długości cyklu i z tego, że mając tak ogromną powierzchnię i pozyskując, mamy kapitał na to, żeby zadbać o to, bo jeżeli ktoś kogoś rozparceluje, to nie będzie kapitału, żeby dbać. Więc to wszystko ulegnie rozpadowi, a oczywiście taki system łatwo, jak nie będzie pieniędzy, przestanie istnieć. Tu koszt samolotów do gaszenia ognia. W Unii Europejskiej myślą o stworzeniu floty, która dopiero powstanie za pięć lat, więc w wielu państwach już lasu nie będzie. Natomiast u nas będzie, ale to opłacają lasy państwowe i, i tak z szacunkiem tutaj do wielu instytucji, no to lasy państwowe posiadają flotę samolotów, również my mamy system ostrzegania, wykrywania pożarów, mamy drogi przeciwpożarowe do tego dedykowane, mamy gatunki obsadzenia tak, żeby ten pożar się nie rozprzestrzeniał. Dlatego my już dużo wcześniej wyprzedziliśmy zagrożenia, z którym się Europa boryka dzisiaj. I my nie zro-, nasi obywatele mają pewność, że ten las nie przestanie istnieć, bo nigdy do czegoś takiego nie dojdzie, jak w latach dziewięćdziesiątych Kuźnia Raciborska, czy no już mamy do tego cały system, ale żeby ten system utrzymać, trzeba mieć naprawdę dobrze, trzeba badać, trzeba wykrywać, trzeba, trzeba na to mieć pieniądze. Więc mówię, to jest tylko jeden element, z którym, dzięki któremu mamy przewagę, ale też drogi leśne to przewaga, o której się mówi, połowa kosztu drewna to jest koszt wyciągnięcia go z lasu, czyli wywiezienia tymi drogami leśnymi. Więc jeżeli zachód Europy nie posiada dróg leśnych, bo większość jest w prywatnej własności, no to mają dużo większe koszty gospodarki leśnej. One nie są małe, a do tego oczywiście, jeżeli nie mają dróg, to niszczą dużo więcej środowiska przy pozyskaniu. Dlatego też tną dużo więcej, jeżeli chodzi o przyrost, procent przyrostu. Nasi sąsiedzi Z Niemiec no osiemdziesiąt trzy, my sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu trzech przyrostu, natomiast w Skandynawii z uwagi na warunki klimatyczne tnie się sto procent przyrostu, ale temu, że jest prywatna własność w większości.
Bardzo dziękuję za rozmowę i już na to stulecie życzenia następnych stu lat pełnych sukcesów. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.